Kiedy i dlaczego wybaczenie nie działa oraz jest niewystarczające? Dlaczego po zaistnieniu nadużycia nie umie się do końca wybaczyć i zamknąć na stałe przeszłości, idąc dalej bądź bez osoby, która dopuściła się nadużycia? Bo uwaga, trigger. Wybaczenie nie prowadzi do ponownej bliskości, ani nie prowadzi do poczucia bezpieczeństwa, ani tym bardziej nie prowadzi do wzajemności. Do czego zatem prowadzi? Prowadzi do względnego poczucia spokoju z własnym sumieniem, ale również do oddania swojej autonomii, jak i decyzyjności, aby to ktoś, kto dopuścił się nadużycia, decydował o jakości, czy wartości, czy też przyszłości relacji, po której przejechali czterej jeźdźcy apokalipsy. No musieli, skoro jest nadużycie i nasza niedojrzałość powoduje to, że wybacza się. Uwaga, następny trigger. Po to, żeby pozbyć się długu, pożyczki, czy też kredytu zaufania, jakie zostało udzielone, tak, ignorując kompletnie, kim są, tak, ci kredytobiorcy i do czego są zdolni. Ja o tych drugich szansach nagrałam kilkanaście materiałów, więc jeżeli Państwo chcecie, to zrozumcie, tak, jak to jest toksyczne. I jeżeli mówimy do kogoś, jesteś mi winny, czy też dłużny, tak, przeprosiny, tak, to oznacza, że coś ci zabrano. Tak? A teraz wymień konkretnie co, tak, i ile to dla ciebie jest warte w komentarzu. Bo tam, gdzie jest dług, tak, to jest również adekwatna rana i dalej niezaadresowane nadużycie i dopuściło się do krzywdy i można się jej pozbyć z pozoru kasując dług, tak, który gdzieś tam wisi. I wiemy z autopsji, jak i z nauki, że nie da się go spłacić. I uwaga, my nie możemy komukolwiek wybaczyć, nie da się. Możemy jedynie wybaczyć sobie i wziąć całkowitą odpowiedzialność ze swojej strony, że ja jestem współautorem takiej sytuacji. A jednocześnie tak, sam fakt tego wybaczania nie prowadzi do odbudowania zaufania. A wiemy o tym, że na czym opierają się zdrowe relacje, tak? Opierają się na wymianie poczucie wartości, jak i zaufania, bo relacja umiera z jednego powodu, tak? Zaufanie zostało zaorane i nie da się go odbudować chociażby nie wiem co. I wybaczyć można sobie, biorąc odpowiedzialność, iść dalej, ale jeżeli osoba, która dopuszcza się do nadużycia zaufania czy jakiegokolwiek innego nadużycia, Nadal pozostaje w naszym życiu, bo daliśmy tą drugą szansę, zalecam inne materiały, które nagrałam. Zadać sobie pytanie, dlaczego to nie działa i nie czuję się z tym okej, tak? Intuicja, tak? Oraz nasze ciało dokładnie wie, kiedy dochodzi do wykorzystywania. Jeżeli komuś, tak, brakuje kompetencji wysłuchania naszego bólu, który powstał po takim nadużyciu i naszej walidacji, tak, okej, skrzywdziłem ciebie, biorę za to odpowiedzialność i próbuję zrekompensować, tak, można, tak, dawać te szanse w nieskończoność, niemniej jednak bliskość i intymność jest nie do odbudowania. I dawanie drugiej szansy, tak, jest zaproszeniem zawsze do kolejnego nadużycia. Więc jeżeli macie Państwo tendencję do wybaczania w nieskończoność oraz wyzwanie, żeby takie wyzwalacze zaadresować, serdecznie zapraszam do rozmowy w cztery oczy, gdzie wszystko jest możliwe. Link w moim profilu, jak również w opisie. Dziękuję za udostępnianie tych materiałów.